Księga Wyjścia, rozdział 15. Wówczas Mojżesz i synowie Izraela zaśpiewali panu tę pieśń. Będę śpiewał panu, bo bardzo się wywyższył, konia i jego jeźdźca wrzucił w morze. Pan moją mocą i moją chwałą, bo stał się dla mnie zbawicielem. To mój Bóg, dlatego zbuduję mu przybytek. To Bóg mego ojca, dlatego będę go wywyższał. Pan jest wojownikiem, pan to jego imię. Rydwany faraona i jego wojsko wrzucił w morze, a jego wyborni wodzowie zostali potopieni w Morzu Czerwonym. Okryły i głębiny, poszli w głębię jak kamień. Twoja prawica, panie, jest uwielbiona w mocy, twoja prawica, panie, starła nieprzyjaciela. A w wielkości twego majestatu powaliłeś swoich przeciwników. Zesłałeś swój gniew, który pożarł ich jak słomę. Pod tchnieniem twoich nozdrzy zebrały się wody. Cieknące wody stanęły jak wał i głębiny osiadły po środku morza. Nieprzyjaciel mówił, będę ścigał, dogonię, będę dzielił łupy. Nasyci się nimi moja dusza, dobędę swój miecz, zgładzi ich moja ręka. Powiałeś swoim wiatrem, okryło ich morze, zatonęli jak ołów w potężnych wodach. Któż jest podobny do ciebie wśród Bogów Panie? Któż jest tak wspaniały w świetności, straszliwych fale, czyniący cuda? Wyciągnąłeś swoją prawicę, pochłonęła ich ziemia. Wiedziesz w swoim miłosierdziu, ten lud, który odkupiłeś, prowadzisz w swej potędze do swojego świętego przybytku. Usłyszą o tym narody i zadrżą. Smutek przejmie obywateli Filistei. Wtedy zlękną się książęta Edomu. Mocarzy Moabu ogarnie strach. Struchleją wszyscy obywatele Kanaanu. Padnie na nich strach i lęk z powodu potęgi twego ramienia. Zamilkną jak kamień, aż przejdzie twój lud, panie, aż przejdzie lud, który sobie nabyłeś. Wprowadzisz Go i zasadzisz na górze Twego dziedzictwa. Na miejscu Panie, które uczyniłeś swoim mieszkaniem, w świątyni Panie, którą umocniły Twoje ręce. Pan będzie Królową na wieki wieków. Weszły bowiem konie Faraona z jego rydwanami i z jego jeźdźcami w morze, a Pan skierował na nich wody morskie, synowie Izraela zaś szli po suchej ziemi środkiem morza. Wtedy prorokini Miriam, siostra Aarona, wzięła bęben w rękę, a wszystkie kobiety wyszły za nią z bębnami i w pląsach. I Miriam powiedziała do nich, śpiewajcie Panu, bo jest bardzo wywyższony. Konia i jego jeźdźca wrzucił do morza. Potem Mojżesz poprowadził Izraela z nad Morza Czerwonego i wyszli na pustynię Szur. Szli trzy dni przez pustynię i nie znaleźli wody. A gdy przybyli do Mary... Nie mogli pić z wód Mary, bo były gorzkie, dlatego nazwano to miejsce Mara. Wtedy lud szemrał przeciw Mojżeszowi, mówiąc: cóż będziemy pić? I Mojżesz wołał do pana, a pan wskazał mu drzewo, które on wrzucił do wody, a woda stała się słodka. Tam ustanowił dla nich ustawę i prawo, i tam ich wystawił na próbę, i powiedział: jeśli będziesz Pilnie słuchał głosu Pana, twego Boga, i będziesz robił to, co prawe w Jego oczach, i nakłonisz uszy ku jego przykazaniom, i będziesz przestrzegał wszystkich Jego ustaw, to nie ześlę na ciebie żadnej choroby, jaką zesłałem na Egipt, gdyż ja jestem Pan, który cię uzdrawia. I przybyli do Elim, gdzie było dwanaście źródeł wody i siedemdziesiąt palm. Tam rozbili obóz nad wodami.